No i witam Was w kolejnym odcinku. Ogólnie coraz wyżej jesteśmy. Godzina dziewiętnasta. Śmigamy sobie taką drogą tutaj. Jak widzicie, koniki poleciały. Mamy jeszcze sporo do przejścia. Jeden z najwyższych szczytów tutaj u mnie. Idziemy zobaczyć, bo właśnie otworzyli dzisiaj nową wieżę, także mamy, chyba będzie piękny zachód, także podejdziemy sobie zobaczyć do góry, jak to będzie wyglądało. Nie wiem, chyba z dobre pięć, nawet lepiej chyba lat temu tutaj ostatni raz byłem, gdzie ta wieża była jeszcze z drewna, a dzisiaj prawdopodobnie już jest zrobiona z jakichś metalowych części, także zaraz zobaczymy, jak to tam będzie wyglądało u góry. Póki co z dziesięć minut dobrego spacerku za nami. Widzimy się wyżej. No już chyba ostatnia prosta. Jakieś dwadzieścia minut dobrego spaceru za nami. Zobaczcie, co mi przyszło nieść. Torebeczkę. Woda podmyła nieźle. Ale już chyba dużo nie zostało. Naprawdę, nie pamiętam. Tak, tylko kojarzę tutaj te miejsca. Jak tutaj się szło. Ogólnie tak się spoglądam tutaj na boki. Żadnych grzybków nie widzę. Tutaj masa ludzi pewnie chodzi, więc wszystko tutaj z boku, z boku tej drogi jest pewnie wyzbierane. Ale pogoda jest piękna na taką wędrówkę. Godzina dwudziesta, zaraz się pewnie będzie zbliżała. Także myślę, że będzie ok. Idziemy. Zostało naprawdę niewiele, tam już widzimy wieżę. Ale chcę wam pokazać, tutaj znalazłem sobie żuczki. Żuczki, ja na nie mówię żuczki Zdzisławy, bo one się cieszą z byle, z byle czego, można powiedzieć. Zobaczcie. Dobra. Okej, ale co do Angeliki, ona już jest tam u góry. Już mówi, że jest otwarta wieża, także chyba sobie wejdziemy do góry i sprawdzimy, jak wygląda. Powiem wam szczerze, długo nie miałem takich wędrówek po górach i jestem naprawdę mega zmęczony. <laughs> Chwilę się siedziało w domu, dłuższy czas się nigdzie nie wychodziło, nigdzie nie nagrywało. <clears throat> To już czuć zadyszkę.
No i okej, słuchajcie, jesteśmy u góry. Wieża, jak widzicie, nowa, naprawdę nówka. Andzia u góry tam już mi krzyczy, że pachnie jeszcze farbą. Jakieś informacje krótkie, ale chciałem wam pokazać tutaj to. Góra Siemierzycka, atrakcje przyrodnicze okolic Rekowa i Płotowa. dwieście pięćdziesiąt sześć metrów nad poziomem morza. I druga co do wysokości wzgórz morenowych na Pomorzu. Kurczę, ale dyszę. I tak to wygląda, zobaczcie. Powiem wam, no wygląda naprawdę świetnie. Zaraz wejdziemy zobaczyć do góry. Andzia się tam spina. Jak? Dobrze. No to lecimy. Tak sobie myślę ogólnie, B N T pewnie by sobie wszedł tutaj tędy. A my się wybierzemy lepiej schodkami, będzie bezpieczniej. Ale trafiliśmy na piękną pogodę. Powiem wam szczerze, wygląda to naprawdę super. Lecimy do góry. No i ostatnia prosta. Jesteśmy prawie na balkoniku. Ale powiem wam szczerze, mam zadyszkę niezłą. No pięknie. I to są właśnie nasze lasy tutaj, po których śmigamy za jeleniami i za grzybkami. Wygląda naprawdę przepięknie. O, tam widać nawet jakieś jeziorko. Podejdziemy, zobaczymy drugą stronę. Bajerka. Słuchajcie, patrząc na ten teren tutaj, to tu jest chyba z dziewięćdziesiąt procent zalesienia. Mega to wygląda. Pięknie. Jest gdzie śmigać. Szczerze, jak będziecie tutaj w naszych rejonach, polecam ten widok. Wygląda naprawdę super. Idziemy jeszcze zobaczyć tutaj w stronę, w stronę zachodu, ale jak widzicie, ustawię sobie tutaj inne światło. Wszędzie las.
Pięknie, naprawdę ta wieża jest zrobiona mega profesjonalnie teraz. No i dosyć wysoko. Tam z przodu będzie fajnie widać. <clears throat> O. No, super, super. Także kawałek mamy do przejścia z powrotem, ale naprawdę warto. Patrzcie na to, jaki zachodzik. Specjalnie ustawiłem sobie za tutaj tego słupa. Przepięknie. Aż się nie chcę stąd schodzić, naprawdę. Naprawdę szczerze polecam to miejsce tutaj, jak będziecie. Kto będzie chętny, śmiało mogę wysłać namiary, jak się tutaj dostać. Wygląda obłędnie. <clears throat> O, tam nawet widać w oddali tą linię wysokiego napięcia, która była budowana. Stałem kiedyś przy tych słupach, mega wysokie są naprawdę. No, ja aż jestem ciekaw, ile one mają metrów. Się ciągną, ciągną aż w stronę chyba Gdańska. O kurczę, jak teraz tak się spojrzałem, jak daleko je widać. Mega. No i my już schodzimy do samochodu. Naprawdę mega miejsce. Każdy, kto będzie chciał, śmiało mogę podesłać tutaj, <clears throat> jak się do tego miejsca dostać. A my lecimy w stronę samochodu. Już jak widzicie, robi się dość szarawo. Także widzimy się już na sam koniec.